Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł. Przed nami wyzwanie na miesiąc marzec. Wielki Post, czas nawrócenia i pokuty. W tym okresie zastanawiamy się nad tym, kim jesteśmy i jak wygląda nasza relacja z Panem Bogiem. I często podejmujemy też wyzwania, postanowienia, które mają nam pomóc przemienić życie i uczynić je bogatym duchowo. Sposobów na robienie postanowień jest bardzo wiele. Najczęściej intuicyjnie decydujemy się na to jakieś dobro, do którego chcemy się zobowiązać. Dobrze podjęte postanowienia mogą nam pomóc w prawdziwej przemianie serca, a pewne zobowiązania wejść na stałe w codzienność. W orędziu papieża Franciszka na Wielki Post możemy usłyszeć słowa: nie można uznawać za pewnik tego, że Pan dał nam po raz kolejny czas sprzyjający naszemu nawróceniu. <clears throat> Mamy 40 dni na nawrócenie, może ostatnie 40 dni. Potraktujmy ten czas jako prezent, a nawet jeśli nie, to patrząc wstecz na poprzednie posty, widzimy swoje sukcesy, porażki, porzucone postanowienia, zabieganie i zmaganie. Nieważne. Dziś zaczynamy nowy czas, nowy, może jednak po raz pierwszy potraktujmy ten czas jak prezent, nie wyścig po doskonałość, nie czas walki, czas wyrzeczeń, ograniczeń i zdobywania duchowych medali, ale jako prezent, dar, jako możliwość, czas na spotkanie, na bycie, na większą uważność, serdeczność, dobroć. 40-dniowy post to nie czas na bieg po medal, to nie zdobywanie szczytu, nie trening, na końcu którego czeka nas egzamin, to nie gra o puchar pod tytułem najlepiej przeżyty post. Tu medali nikt nie rozdaje, pewnie braw też nie będzie. Wielki Post to czas, który ma zbliżać nas do Pana Boga, do drugiego człowieka i do siebie samego. Kościół daje nam bardzo konkretne wskazówki, jak to osiągnąć. Daje nam post, modlitwę i jałmużnę jako drogowskazy. Chcę się dziś podzielić z Tobą moimi spostrzeżeniami na realizację tych drogowskazów. Jeśli Ci się spodobają, spróbuj wybrać coś dla siebie. Pierwszy drogowskaz: modlitwa.
Pewnie to hasło modlitwa kojarzy nam się jednoznacznie. W domu, na kolanach, w kościele. Spróbujmy w tym Wielkim Poście spojrzeć na nią szerzej. Spróbujmy znaleźć ją w codzienności, w obowiązkach, w pracy, w podróży. Ta modlitwa osobista, nie tylko ta poranna i wieczorna, nie tylko jako pacierz. Wiem, praca, dom, sporo obowiązków i ciężko znaleźć na nią czas. Mi też, uwierzcie. Spróbujmy swoje myśli skierować do Pana Boga, gdy stoimy w korku, odpoczywamy, wieszamy pranie, gdy prasujemy, sprzątamy czy gotujemy. Nie chodzi mi o odmawianie modlitw, różaniec, ale o kilka własnych słów, myśli. Nie musi być długie. Nieraz wystarczy chwila w ciągu dnia. Świadomość, że ten dzień to dzisiejsze zmaganie, ten chaos należą do Niego i przeżywane są z Nim. Zabiera nam ciężar z barków. Od razu dzień jest lepszy i jakby prostszy. Czytania z dnia, jeśli ciężko sięgnąć nam w ciągu dnia po papierową wersję Pisma Świętego, może znajdźmy aplikację na telefon z Pismem Świętym. W większości z nich jest opcja czytań na dany dzień. Może uda się do niej zajrzeć w drodze do pracy czy na uczelni, stojąc w kolejce, przy kasie czy pijąc poranną kawę. Spróbujmy wybrać sobie jedno zdanie, które będzie z nami tego dnia. Modlitwa za kogoś. Każdy z nas potrzebuje modlitwy. Może znamy kogoś, kto choruje, przeżywa trudności, ma kłopoty i potrzebuje modlitwy. Wybierzmy kogoś takiego. To może być jedna modlitwa za jedną osobę, albo ofiarujmy cały tydzień w jego intencji, a może cały Wielki Post. Przeżyć, modląc się za kogoś, kto bardzo tego potrzebuje. Drugi drogowskaz to post. Post to nie dieta. Nie ma na celu zrzucenia kilogramów, redukcji boczków czy poprawy sylwetki. Nie chodzi też o głodzenie ciała. Post ma wymiar duchowy, ma wzmocnić ducha. Co to znaczy? Chodzi o przekierowanie naszej uwagi z tego, co materialne, na to, co duchowe. Mniej spróbujmy w czasie Wielkiego Postu zrezygnować z nadmiaru. Może z zakupu kolejnych ubrań, sprzętów, różnych szaleństw, nadmiaru bodźców, na przykład telewizji, internetu, może kawa w domu zamiast na mieście. Więcej uwagi, słuchania, dawania siebie. Spróbujmy być głową tam, gdzie aktualnie jesteśmy ciałem. To tylko z pozoru prosta sprawa. Może większość pragnie i rozmawiać z kimś, gotować obiad i w głowie układać plan następnego dnia, sprzątać i spisywać w głowie listę zakupów. Powiesz, to oszczędza czas, oczywiście tak, ale sprawa też, że nie jesteśmy do końca obecni ani tu, ani teraz, ani w miejscu, o którym myślimy. Spróbujmy skupić się na jednej rzeczy naraz. Po co? Żeby usłyszeć, poczuć, docenić, zachwycić się tym, kim jesteśmy, tym, co mamy. Jesteśmy ukochanymi, umiłowanymi dziećmi Boga. I w tym Wielkim Poście On chce spotkać się z nami bardzo blisko, a nie schowanymi za postanowieniami. Wszędzie tam, gdzie na co dzień czujemy, że nie dajemy rady, że działamy wbrew sobie, że nie umiemy rozmawiać, słuchać, w tym czasie przyjrzyjmy się sobie, spróbujmy wsłuchać się w siebie. Tam, gdzie jest nieśmiałość, spróbujmy być bardziej odważni. Tam, gdzie z reguły milczymy, teraz zabierzmy głos. Tam, gdzie ciężko wyrazić swoje zdanie, porozmawiajmy. Bądźmy tu i teraz. Może warto o ciszę od radia, muzyki, hałasu. Spróbujmy w ciągu tygodnia znaleźć chwilę ciszy. W ciszy można usłyszeć Pana Boga. I post od narzekania, marudzenia. To kolejne niby proste, ale dość trudne zadanie. Zamiana może zamiast czytania kryminałów sięgnijmy po lekturę duchową, religijną, jakiś wartościowy artykuł, a może książkę. I trzeci drogowskaz to jałmużna. Uśmiech, zwykłe dzień dobry, rozmowa z kimś, z kim dawno się nie widzieliśmy. To proste sposoby na pokazanie komuś, że go dostrzegamy. To dobre ćwiczenie duchowego wzroku, takiej uważności, serdeczności.
Miej mniej, zróbmy porządek w szafie, garderobie, może znajdziemy rzeczy, które możemy oddać, ubrania nieużywane, sprzęty. Nasze wsparcie dla potrzebujących jest ważne. Pomóż komuś w swoim otoczeniu. Może samotny sąsiad potrzebuje pomocy w zakupach, wyprowadzeniu pupila na spacer, zrealizowaniu recepty. Samotność jest straszna. Jeśli uda się sprawić, że na czyjejś twarzy zagości uśmiech, to będzie bezcenne uczucie. Niech to będzie dobry uczynek zaplanowany, przemyślany, nieprzypadkowy. Wolontariat i takie działanie charytatywne, jeśli mamy trochę czasu, zaangażujmy się w jakieś działanie charytatywne. Nie musi to być oczywiście 30 godzin tygodniowo, może być jedna godzina albo jeden dzień w miesiącu, jedna rzecz. To moje propozycje na lepsze przeżycie Wielkiego Postu w myśl zasady małych kroków. Każdego tygodnia wybierz swoje małe postanowienie, staraj się je zrealizować i trwaj w tym, co już masz. Nikt nie będzie cię z tego rozliczał. Nie chodzi o zrobienie jak najwięcej, bo na końcu nie będzie dyplomów ani medali, ale jeśli pomoże ci to zbliżyć się do Pana Boga, do Boga, który jest w drugim człowieku, to będzie dla ciebie największa nagroda i największy sukces. We fragmencie Ewangelii odczytywanym w Środę Popielcową przypominamy sobie triadę zasad, na których opiera się modlitwa, post i jałmużna. Jak wiemy, można na nie popatrzeć standardowo. Przecież modlę się, czasem nie zjem czegoś, wspieram czasem jakiegoś materialnie dobre dzieło. To prosta sprawa, prawda? Ale Kościół nie przypomina tych zasad po raz kolejny tylko dlatego, że trzeba się modlić, pościć i dawać jałmużnę. Tutaj największe znaczenie mają nasze postawy, na które te działania wskazują, i to o kształtowanie tych właśnie postaw powinniśmy zatroszczyć się w Wielkim Poście każdego dnia. Tu i teraz. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, bo to pozwala zwiększać zasięgi tego kanału. Ale przede wszystkim dziękuję za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz, dziękuję Ci za to tu i teraz.